Witamy, witamy wszystkich serdecznie. Dzisiaj spotykamy się w klinice Halluxmed z panem doktorem Zbigniewem Jackowiakiem i z panem doktorem mm, Stefanem Urbasiem.
Mhm. Dobry.
Będziemy rozmawiać o, o stopach. Jak zwykle rozmawiamy o stopach, ale tutaj mamy temat jeszcze, jeszcze szerzej rozwinięty. Ja może zacznę od tego, czy, czy w ogóle jest szansa, żeby się ustrzec palucha koślawego, czyli jakby jest szansa na to, żeby działać jakoś profilaktycznie. Czy te przyczyny są na tyle, na tyle łatwe do wyeliminowania? Czy, czy jest jakaś przyczyna, którą, którą łatwo wyeliminować i zapobiegać?
Hmm. Niestety nie, bo przyczyny, przy, przyczyna palucha, powstawania palucha jest wieloczynnikowa i można tam dużo opowiadać o budowie stopy, o różnych tam niedoskonałościach, dysfunkcjach i tak dalej, ale moim zdaniem najistotniejsza jest genetyka, czyli, czyli dziedziczenie i to głównie od strony mamy.
Mhm.
Kiedyś to było dziewięć do jednego, teraz tam mówi się nawet o dziesięć do jednego. Według mnie genetyka, czy można temu zapobiec? Hmm. Można w jakiś sposób spowolnić, w jakiś sposób zmniejszyć swoje dolegliwości, co jest równie istotne, ale czy można zapobiec rozwojowi deformacji jako deformacji? Moim zdaniem nie.
Mhm. Czyli...
Bo po prostu byśmy to, byśmy się z tym spotkali. Ja wiem, że, że czytamy o tym, że pewne ćwiczenia yy, pozwalają to skorygować. Ja osobiście nie widziałem. Na pewno pozwalają w okresie, no bo często są haluksy młodzieńcze, pojawiają się, jak pytamy pacjenta, od kiedy są? Pacjent mówi od zawsze, jak pamiętam.
Mhm.
No czyli one są młodzieńcze, no to wiadomo, że nie możemy zoperować tam, nie wiem, trzynastoletniej dziewczynki na paluchy koślawe, bo ona nie ukończyła wzrostu, więc to operację musimy odłożyć.
Mhm.
Ale czy coś możemy robić? Możemy. Możemy stosować pewne aparaty korekcyjne. Ich zadanie czasami jest takie dyskusyjne, ale w momencie, kiedy pojawia się ból, to co mamy zrobić? To to jest najlepsze rozwiązanie w tym momencie. Więc moim zdaniem jest główny czynnik genetyka. Jeżeli jest genetyka, jeżeli się pojawiła zmiana, czyli widzimy coś, nie?
Mhm. Mhm.
Bardzo łatwo sobie to zrobić zdjęcie na przykład w łazience telefonem. Dzisiaj zrobisz, zrobisz sobie za pół roku i popatrzysz. A, kurczę, jest, jest zmiana.
Jest.
No jest zmiana.
Mhm.
Jeżeli do tego dochodzi, że mi się paznokieć okręca jak korek od butelki, to też widzimy, każdy patrzy, paznokieć powinien patrzeć do góry, na nas, wprost. Jeżeli on się obróca, obraca w prawą czy lewą stronę, to mamy kolejny element, nie? Czyli mamy deformację, mamy genetykę i mamy pronację, czyli mamy w zasadzie, z mojego punktu widzenia, spełnione wszystkie warunki, że to pójdzie dalej.
Mhm. No właśnie, tutaj często osoby trafiają z deformacją płytki paznokciowej, która jest spowodowana wadliwym ustawieniem palucha. I, i to też już jest sygnał, że, że, że coś się dzieje.
Tak. Tak, tak, tak. Oczywiście, że tak, nie? Że jest konflikt z butem.
Czyli, okay, czyli mm, Czyli po prostu tu ja wiem, że panie mają czy do siebie pretensje, czy, czyli takie noszenie tych szpilek nie do końca może być tą przyczyną, bo w sumie nie jest. Może tak być, że ktoś nosi przez całe życie szpilki i nie ma problemu, a czyli ta osoba, która ma paluch koślawy i nosiła te szpilki, czy może mieć do siebie pretensje, że, że jednak nie właściwie?
Mm. Nie, jeśli chodzi o paluchy, nie, bo, bo, bo moim zdaniem, czy naszym zdaniem, paluchy nie, nie, nie mają wiele wspólnego z noszeniem wysokich obcasów, ale inne rzeczy, czyli metatarsalgia, czyli płaskostopie poprzeczne, czy palce młotkowate, to wszystko ma, bo to już wszystko jest potęgowane, ale, ale jako, to były robione badania w Skandynawii nawet na dużej grupie, czy, czy noszenie wysokich obcasów ma, ma wpływ.
No właśnie, nie? Mhm, tak.
Nie, gro pacjentów w ogóle nie nosi wysokich obcasów i ma, ma, ma problem, nie?
I ma paluch koślawy, no dokładnie.
Tylko że też trzeba pamiętać, że paluch koślawy pacjenci wrzucają wszystko, co się wiąże w stopie. Nie? Tak jak pacjent bardzo łatwo rozróżnia, że ma prawe i lewe ucho i, i że to są dwie różne rzeczy, tak w stopie pacjenci e, wszystko by nazwali haluksem.
No tak.
To, to, to niestety tak nie jest.
Tak, tak.
Nie? To, to, to nie zawsze są te naczynia tak bardzo powiązane.
Dokładnie.
One są powiązane, ale po pewnym momencie, kiedy się stworzy już jakaś deformacja, no to ona już jest, nie? Więc korygując na przykład paluch, nie, nie skorygujemy palcy młotkowate, same się nie skorygują palce młotkowate płaskostopie, bo to już jest po prostu.
Też trzeba to zmienić. Mhm. Mhm. Można to połączyć ewentualnie w zabiegu.
W zabiegu? Tak.
Ym, o właśnie. Ym, bo może tak być, że skoro jeżeli przyczyna tkwi w przodostopiu, no to musimy zacząć od tego płaskostopia dopiero, bo sama korekcja palucha koślawego może nie być wtedy.
Bardzo często państwo pacjenci przychodzą i podają to jako wspólne problemy.
Mhm.
Nie, nie zawsze oczywiście, nie? Bo, bo to nie jest tak, że pacjent ma paluch koślawy i może y, musi mu towarzyszyć płaskostopie poprzeczne.
Mhm. No tak.
Płaskostopie poprzeczne to jest taka choroba, y, ja się zawsze śmieję, jak typu boli głowa, czyli nie wiadomo nic. Każdemu, każdy ortopeda przylepi, ty nie, na pewno, <laughs> ale że ma płaskostopie poprzeczne.
Ja nie.
No i to już jest rozpoznanie. I przychodzą te osoby i mówią, ale ja mam płaskostopie poprzeczne.
Dokładnie.
A ja się pytam, a boli? Nie, no to za jakie płaskostopie poprzeczne? No nie, nie, nie ma choroby bez jakiegoś objawu. To nie można tak powiedzieć, że mam, bo, bo jestem kobietą, bo chodzę na obcasach, to mam płaskostopie poprzeczne. Jeżeli nie mam objawu, to nie mam. A objawem są nie tylko ból, bo czasami są to modzele, które pacjentki mają. Czy usuwa pani? Nie. A, bo widzę, że nie ma. No to jak nie ma, to nie ma.
Mhm.
No to tego, ten problem nie istnieje, więc nie, nie można po prostu wszystkich wrzucić do jednego i powiedzieć, że jak ma paluch, to ma płaskostopie poprzeczne. Tak nie jest.
A właśnie, no i tutaj się nasuwa to kolejne pytanie. Kiedy ta operacja? Czyli w jakim stopniu jakby zaawansowania? Czy czekać na ból? Czy już te wizualne, bo tak może już być, że ktoś, jego stopa no, jest ewidentnie zdeformowana, widzimy to, a nie ma bólu kompletnie, nie?
Jasne. Kiedyś ortopedzi, jak myśmy jak ja zaczynałem, To już się chyba zmieniło coś, ale to było tak, że operujemy wtedy, kiedy boli.
Okej.
Wszystko byłoby super, tylko słabo operowano.
Mhm.
<laughs> No i wtedy e, no, powstawało błędne koło.
Mhm.
No, operacje były niedoskonałe. No, teraz też nie są doskonałe, ale no, to jest yy, przepaść między tym, co było kiedyś, czyli druty, gipsy i tak dalej.
Mhm.
No i, i, no i ta zasada, jak boli, operuj, jak nie boli, to zostaw, bo ci odrośnie. Nie ma czegoś takiego, że ci odrośnie. U nas, jak to pacjenci mówią, od, odrasta, to jest zero przecinek cztery procent, nie pięćdziesiąt procent.
Rozumiem.
zero przecinek cztery.
No to faktycznie znikoma.
To jest badanie doktora Stefana, zliczył parę lat i wyszło, że zero przecinek cztery rocznie musimy poprawiać z tego powodu, czyli braku pełnej korekcji. Nie, nie ma czegoś takiego, że ktoś przyszedł z takim koślawym paluchem i w, po trzech miesiącach ma taki, nie, że czegoś brakuje.
Okej.
To nazywamy niepełną korekcją. Więc w moim przekonaniu, kiedy operować, to, to się zdewaluowało. Nie, nie tylko wtedy, kiedy ból, bo to jest dosyć oczywiste, ale na przykład y, dziesięć dni temu była taka młoda kobieta, czterdzieści lat, gigantyczna deformacja, zwichnięcie w stawie śródstopno-paliczkowym drugim, zero dolegliwości, zero.
Mhm. Mhm.
I ta, ona mi zadała na końcu pytanie, czy ma się operować. W zasadzie trochę nieporozumienie, no bo mamy gigantyczną deformację, mamy zwichnięcie, mamy otwartą drogę do następnego zwichnięcia i do katastrofy.
No tak.
Kobiety żyją długo, więc można dodać jej jeszcze czterdzieści lat. To co będzie za chwilę?
A oczywiście, nie?
My w tym wypadku musieliśmy jej zrobić wielką, musimy jej zrobić, bo ona dopiero będzie operowana, jak mam trzymać faktu, wielką operację, czyli lapidusy, e, przodostopie, część przynajmniej pozostałych, jeżeli to zostawimy, to będziemy całe rekonstruować. A czy tak się stanie? Na sto procent się tak stanie, tylko że nie stanie się to z wtorku na środę. Będzie to trwało. To, że ona przyszła w wieku czterdziestu lat, to jest dorobek ostatnich dziesięciu lat i, i tyle. Także moim zdaniem, jeżeli jest deformacja, to ja wyjdę od tego początku.
Okej, czyli faktycznie.
Mama ma, deform-, mama ma deformację, tam babcia czy ktoś, czasami się zdarza babcia. Myśmy mieli taką historię, że była, operowałem wnuczkę, matkę i babcię.
Mhm.
Serio, i to była jedna noga prawa. Pamiętam, to było parę lat temu, jeszcze przecież jak byliśmy. I, e, czyli operować wtedy, kiedy jest, jest deformacja, jest to poparte genetyką, czyli ktoś tam w rodzinie, zwykle jest to mama, i kiedy widzimy, że paznokieć już się obraca, jeżeli on się obraca jak korek od butelki, to na sto procent pójdzie to dalej.
Mhm. Tak.
I, i, i na, na końcu nam zrobi figę z makiem, którą wszyscy wiemy, jak wygląda.
Fajnie, fajne wytłumaczenie. Mhm. Tak.
I dopiero mamy do, zamiast operowania powiedzmy średniej wielkości deformacji, mamy do operowania pół przodostopia.
Okej.
Trochę słabsza sprawa.
Okej, fajnie, fajnie pan doktor to wytłumaczył, bo em, to jest taka przestroga dla tych osób, które jednak, e, cze-, bardzo mocno odwlekają, e, ten, e, te, mm, robienie coś, zabieg po prostu.
Zabieg.
E, mm, jeżeli, e, Jeżeli już dojdzie, że tak powiem, do operacji, kiedy wracamy do sprawności? Czy, czy zaraz chodzimy?
Nie, to jest, to jest, ja już wiem, to, to są takie pytania tendencyjne, ale, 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 ale podzielimy je, podzielimy.
Czy... <laughs> To są... Tak, no ale to są, ale wie pan dokładnie.
Pierwsze, pierwsze pytanie jest takie, kiedy wrócę do pracy? Bo to jest dzisiaj najistotniejsze.
No właśnie, czy muszę być na L cztery?
Nie no, muszę jakiś czas pobyć trochę w domu, bo teraz to jest, to jest duży koszyk spraw.
<laughs> Mhm.
Mam operowaną jedną czy dwie nogi. Niby nic, niby żadna różnica, ale y, to też ma znaczenie.
Y- mhm.
Y, Czy moja praca, ja często zadaję pacjentom pytanie, ty też chyba, nie? Co, co robią tak naprawdę? Bo nie, nie, że mnie to interesuje, no ale jeżeli ktoś cały dzień chodzi po sklepie i coś tam robi, stoi w aptece jako farmaceuta, a inny siedzi jako za biurkiem w administracji, a jeszcze inny robi jeszcze co innego, no to każdemu z nich jest inna odpowiedź, nie?
Mhm.
No bo każdy z nich pójdzie w innym czasie do pracy.
No właśnie.
Nikt nie pójdzie na pracę do, po osiem, na osiem godzin po dwóch tygodniach, yy, po dwóch tygodniach od operacji. Jak ma osiem czy dziesięć godzin być na tych nogach, no to, to jest trochę za wcześnie. Z kolei ktoś, kto pracuje w biurze, te nogi tak są na dole, jeżeli deformacja jest taka średnia, to tak.
Mhm.
Czyli pójście do pracy w zależności od tego, co robię tak naprawdę, no i w zależności od tego, jak mamy wielką deformację.
Okej.
Im mamy większą, czas się wydłuży. Jeżeli mamy chorych reumatycznych, którzy mają zdeformowane całe przodostopia, to nie wygłupiajmy się, że pójdzie do pracy po czterech czy pięciu tygodniach. Nie pójdzie, bo to jest bardzo duża deformacja i wymagająca zwykle korekcji całego przodostopia, więc to jest, to jest bardzo indywidualne. Te rzeczy musimy odrzucić. Przeciętnie w tych butach pooperacyjnych jest się pięć tygodni. Więc jeżeli ta praca nie jest stricte chodząca, można iść wcześniej do pracy. A druga odpowiedź na pytanie, kiedy mogę wrócić do sportu, bo to jest to pytanie, które nam zadają i na pewno nie będzie to...
Mhm, mhm. No właśnie, to jest taka... Czy w ogóle do chodzenia takiego chociażby spacerów takich dłuższych, nie?
Nie, no to, wró- to, to już wróć, to, to już tam po tych dwóch miesiącach już się zaczyna.
Nie mówię o sportach ekstremalnych. Okej.
To, dla jednego dłuższy spacer to jest kilometr, dla innego to jest dziesięć kilometrów.
Że chodzę po prostu, nie? No tak.
Tak jest. Więc to jest też trochę indywidualna sprawa. Do sportu nie będzie wcześniej niż po trzech miesiącach. Sport to nie oznacza, w naszym pojęciu sport to jest zwykle, ludzie myślą, to jest bieganie, Nordic walking, a to sport to już jest basen, prawda?
Tak.
I nie chodzi o to, żeby ten człowiek poszedł na basen i robił pięćdziesiąt basenów, chociaż mieliśmy kiedyś taką, taką miałem pacjentkę, notabene ze służby zdrowia, <laughs> nie mówiłem ci, była, była przedstawicielką, ja mówię, że poszła na basen, a ona poszła i robiła pięćdziesiąt basenów po trzech tygodniach.
Mhm. No właśnie.
Mówię, że tego nie, to nic nie zrobiła, ale nic nie zrobiła. Więc po tych czterech tygodniach można iść na basen i to jest fajne. Można tak po um, sześciu, ośmiu tygodniach jeździć na rowerze. Twarda podeszwa, możesz jeździć na rowerze.
Możesz chodzić na siłownię, bo to jest teraz popularne, ale no, od, nie wykonując ćwiczeń obciążających stopy.
Mhm. Y, obciążających stóp, no właśnie.
No a bieganie nie będzie wcześniej niż trzy miesiące i tam ktoś jak opowiada takie historie, to być może myśmy za mało zrobili tego, ale nie będzie wcześniej. To będzie takie pobiegiwanie, to, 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 to wcześniej na pewno się nie da.
Mhm. No, z-, to zalecane są bardziej te sporty, nawet jakaś joga, pilates, y, takie, no przecież można coś robić, żeby, y, nie obciążać tak mocno tych stóp.
Tak, to żeby nie rosnąć. O to chodzi, nie? Bo nieraz słyszałem, to też pewnie, że jeszcze po operacji jeszcze przytyłam.
Oczywiście.
Mówię, no, no to już nie moja wina, <laughs> że przytyłam, może, no, no, no jak, jak się nie, no to trzeba inny znaleźć.
No właśnie. <laughs> No tak. No pana doktora, bo nie ma tego ruchu, nie? <laughs> Dlatego, em, oto jeszcze jedno to pytanie od razu, czy warto, jeżeli jest to wskazanie przy dwóch, y, stopach, czy robić je naraz, jednocześnie?
Co myślisz, Stefan?
No, myślę, że gro przypadków, jeżeli choroba dotyczy obu stóp, spokojnie można zoperować obie stopy jednocześnie.
Mhm.
Natomiast są tacy pacjenci, gdzie to zaawansowanie tej koślawości palucha jest tak znaczne, że rozległość operacji skłania nas do tego, żeby podzielić to jednak na, na dwie oddziały.
Bo im zwykle towarzyszą jeszcze inne deformacje, nie?
Rozumiemy, rozumiemy.
No i
Jakieś czy choroby towarzyszące też czasami, nie? Czy to, to jakoś może być stan zdrowia?
To jest, to jest
osteoporoza.
No właśnie.
raz i osteoporoza to jest, to jest druga sprawa, która, która nas nakłania do tego, aby właśnie podzielić tę operację.
Mhm. Problem. Mhm.
Czasami sprawność pacjenta. Natomiast tak jak mówię, osiemdziesiąt procent to są, to są przypadki, gdzie możemy operować obie stopy naraz. Jest to z, jakby z komfortem dla pacjenta, bo, bo ta operacja i ten czas rekonwalescencji występuje tylko raz, a nie dwukrotnie.
Ok, oczywiście, okej.
Jeszcze tego słówko na temat osteoporozy.
Okej.
Gro pacjentek przychodzi, bo mężczyźni myślą, że nie mają, mają, mają też, ale jest ich tam pięć procent, więc oni się od razu nie, nie uzewnętrzniają tam z tą osteoporozą.
Mhm.
Przychodzą, że mają dobry wynik densytometryczny, badania densytometrycznego.
Okej.
I okej, mają dobry, ale jeżeli mają dużą deformację, no bo przecież nie pytamy o badanie densytometryczne trzydziestolatki, tylko trzydziestoletniej osoby, tylko te osoby są po sześćdziesiątym roku życia, najwcześniej w takim badaniu w ogóle ktoś tutaj się by pojawił.
Mhm.
No i mówi, ale mam dobry wynik, no to ja nie mogę mieć miękkich kości, jak w cudzysłowie miękkich kości. My to, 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 to jest zupełnie co innego. Jeżeli robią badanie z szyjki kości udowej, to, to, to y, inne miejsce, tak najogólniej rzecz biorąc, ale jeżeli jest deformacja, To jest zmiana.
Jest inna, inny rodzaj kości, nie? Też inne miejsce. No właśnie.
Jeszcze nie spotkaliśmy takiej, takich, no jeżeli to chyba, że dotyczy osób młodych, bo osoba młoda ma deformację, ta kość będzie twarda, dobra będzie. Ale jeżeli są to osoby po sześćdziesiątce czy wyżej, to nie ma szans, żeby te, żeby te kości były twarde. No i to, i to może być taki element, o którym tu Stefan wspomniał, że nawet przy zabiegu mamy plan na dwie nogi, bo wydaje się, że jest ok, bo badania troszeczkę nas robią w balona, nie?
Mhm. Mhm.
Bo badania są subiektywne. Nawet my mamy i oprócz rentgenów mamy tomograf na stojąco, drugi w Polsce, pier, pierwszy w ogóle był w Polsce, a teraz jest jeszcze, jeszcze w jednym miejscu jest. I, i co? I to, to też nie jest tak w stu procentach. Rezonanse też nie są w stu procentach, bo to już jest in, inna historia, ale, ale badania, krótko mówiąc, nie, nie odpowiadają na to pytanie. Więc jeżeli operujesz jest miękko, to nie zoperujesz, a osoba ma tam wiele, wiele lat, deformacja drugiej nogi jest też duża, no to musisz zrezygnować z tej nogi.
Okej, okej.
To się dwa razy w roku zdarza, że to decyzja następuje podczas, na, no tak mówiąc kolokwialnie, na stole.
Mhm. Na stole.
No bo, bo chodzi o to, że nie mamy skrzydeł i jakoś ten pacjent musi funkcjonować, ale generalnie, jeżeli, jeżeli deformacja, tak jak tu Stefan powiedział, nie jest mega wielka po jednej, po drugiej stronie, to zasadą jest, że operujmy dwie nogi na raz.
No właśnie. Okej. Okej, czyli wszystko też się skłania ku tego i to ważne jest dla tutaj, dla naszych widzów, żeby nie czekać, żeby jednak to zrobić w takim wieku, kiedy jest, nie ma tych towarzyszących jeszcze e, przeciwwskazań i jakby zapobiegamy, nie?
Pewnie, że tak, bo bardzo często jest jeszcze jedna rzecz, że tak wejdę ci. Mamy paluch, ale pozostałe palce odchodzą do boku.
Mhm.
I co wtedy? Pacjent przychodzi po operacji, mówi, no, no nie chcę mieć takiego V, nie?
O.
Mówi, że fajnie by było mieć to tu. No okej, ale samo się nie zrobi, to już jest zdeformowane. Więc wtedy musimy wkraczać, dzisiaj możemy wkraczać z techniką minimal invasive, o której jeszcze poproszę, żeby Stefan coś powiedział.
Mhm, okej, dobra.
Czyli generalnie zrobimy coś przez dziurki, gdzie kiedyś musieliśmy otwierać i robić dużo, dużo większą historię zabiegową.
Okej.
Dzisiaj możemy to zrobić tak, nie? Ale to dzisiaj.
Mhm, dobrze. E, czyli jeszcze do tego palucha, tej, po tej operacji na paluchu koślawym, czy jeżeli chodzi o buty, co wracamy do tych starych butów, czy musimy zmieniać wszystkie buty?
Ja jestem z Poznania i uważam tak, że jeżeli deformacje nie były mega, trzeba najpierw spróbować po operacji, a wyrzucić zdążymy zawsze, nie?
Mhm.
Jeżeli deformacja była wielka, to wiadomo, że ten but jest mocno zdeformowany.
Okej.
Więc to, to były...
Tak, mówimy bardziej o takich operacjach, kiedy panie mają jakieś po prostu ładne buty.
Zobaczyłbym, zobaczyłbym, jak się będzie chodziło po paru miesiącach. No to nie będzie po trzech miesiącach. To,
Okej, czyli też nie musimy później nosić jakichś specjalistycznych wkładek indywidualnych.
tego nie wiemy.
Tego nie wiemy. To już łączymy cało, z całą biomechaniką stopy.
Czasami ja uważam, że, ja uważam, że czasami wkładki są bardzo potrzebne.
Tak, okej. Czyli to też faj, fajnie, że o, to mówi, o tym mówimy, żeby, żeby jakby traktować swoje stopy indywidualnie.
Po to są.
Też nie patrzeć, że tam ktoś miał takie zalecenia i nie musi zmieniać obuwia, nie musi zmieniać, nie musi mieć zastosowanych wkładek indywidualnych. Zawsze patrzymy na siebie indywidualnie.
Jakie są przeciwwskazania też do zabiegu? Takie, że no, rozumiem, że tu już jakieś zaawansowana, zaawansowane, zaawansowany wiek czasami, ale czy się nasuwają panu doktorowi takie przeciwwskazania głównie naczyniowe?
Głównie naczyniowe. Głównie naczyniowe, no zdarzają się neurologiczne, oczywiście wtedy wybór, wybór jak gdyby operacji, ale dyskwalifikacje takie zasadnicze to są naczyniowe historie.
Okej.
Nie?
Tak. No, oprócz tego myślę, dołożyłbym też wiek pacjenta, nie?
Czyli jeżeli... Mhm.
To co wcześniej mówiliśmy, że ta, ten yy,
No właśnie. Mhm.
No dobra, ale w tym wieku pacjenta teraz mamy techniki, którymi, o technikach mówimy minimal invasive, w których kiedyś, czyli, czyli małe, przez małe dojścia, nie?
paluch. Mhm.
Bo to są tak trochę endoskopia, możesz zrobić coś, co kiedyś musiałeś otwierać, nie?
Mhm.
Czyli to też tutaj jak gdyby zrobiliśmy tą granicę, przesunęliśmy, nie? Bo, bo, bo nie zawsze można było no, dużo starszych.
Ty myślisz o górnej granicy wieku, ja chciałem nawiązać do, do, do palucha koślawego młodzieńczego, gdzie przed zarośnięciem nasad kości nie możemy wkroczyć z
No.
Mhm.
operatywą, czyli musimy poczekać, poczekać.
Czyli od jakiego wieku?
No, od uzyskania przez pacjenta dojrzałości kostnej tak naprawdę.
Kostnej. Mhm.
No, to wtedy też, no.
I to tak między osiemnastym a dwudziestym pierwszym. Jak, czy już...
My już operujemy zwykle, jak dziewczyny to są szesnastolatki.
Nie, myślę, że dziewczyny wcześniej.
Tak, już szesnastolat, no dziewczyny szybciej, nie? Okej.
Yy, ale u takich młodych ludzi, yy, młodszych, dwanaście trzynaście lat, dobrze jest zastosować yy, no, jakiś aparat korekcy, korekcyjny, no bo tak to nic nie zrobisz.
Już profilaktykę. Mhm.
No, operować nie możesz, ale ma dolegliwości, więc są, są yy, cała
Mhm.
Ortezy.
masa produktów, które mogą, o, o, ochraniają nam tutaj tą okolicę kaletki, która jest drażniona, więc to, to można zrobić. Często pacjenci jak gdyby mm, trochę mylą dwie rzeczy, bo, bo wkładki, aparaty korekcyjne, jakieś dystansery, one nie niwelują deformacji, to prawda, nie niwelują, ale przynoszą ulgę.
Mhm. Tak, odciążają pewne miejsca, nie?
Przynoszą ulgę, odciążają. No co mi z tego, że pacjent, bo nie, niejednokrotnie zadajesz pytanie, czy pacjent by to zoperował, gdyby go nie bolało? Nie zoperował go, więc jeżeli za-, założy sobie specjalną ortezę i w tym funkcjonuje, to, to często mu jest dobrze.
Mhm. Tutaj też mamy takie pokazane.
Jeżeli mu się zaogniło miejsce kaletki, to ten separator też jest dobry.
Mhm.
Jeżeli ma starszy wiek, to i nie możesz go operować, to też to jest dobre rozwiązanie. Jeżeli ma metatarsalgię, a czasami ludzie po operacjach, czyli płaskostopie poprzeczne, mają, jak to mówimy, skóra i kość, generalnie wszystko czuje pod spodem i już nic nie zrobisz chirurgicznie, to co mógł sobie zrobić?
Właśnie. Mhm.
No to musisz mu zalecić wkładkę i, i one są na rynku, tutaj stoi ileś i ważne jest to, żeby był komfort w chodzeniu. Nie naprawimy wszystkiego, ale jak on sobie zastosuje taką wkładkę, będzie mu miękko, będzie mu wygodnie, będzie mógł funkcjonować.
Okej. Oczywiście.
A tylko o to chodzi tak naprawdę, nie?
Oczy, oczywiście. E, no ale też w drugą stronę, żeby też nie przeciągać, nie? Że, na, że mamy tą wadę i, i jakby nosimy takie Doraźne tylko, tylko uzupełnienie.
Nie, no to jest uzupełnienie, nie? Jedno, drugie, jedno drugiego nie, nie eliminuje w żaden sposób.
Mm, Okej. Ja tylko spojrzę, bo e, tu są e, mm, pytania. E, więc może e, mm, e, przeczytam od jednej naszej widzki. Ja mam haluksy, ale nie dość duże. Czasami mnie bolą i są czerwone. Czy muszę iść na zabieg, czy coś innego mogę robić?
No to powiedzieliśmy przed chwilą, że, że są te wkładki, te separatory, można, które poprawią nam życie.
Tak, nie?
Jeżeli się zaogni ta sytuacja, czyli ponownie będzie występowało zaczerwienienie, zapalenie kaletki, skończy się to zabiegiem, bo w którymś momencie e, pojawi się wysięg w kaletce. Tak będzie, bo to kiedy najczęściej zmiana obuwia, z letnich na jesienne, nie? To tak będzie. Ale można, można sobie do czasu zabiegu pomóc jakimkolwiek separatorem. Można, bo nie zawsze nam ten termin, nie zawsze jest tak, że to, co nas wtedy boli, my się rzucamy na tą operację.
Mhm.
Tą operację trzeba zaplanować. Przede wszystkim zaplanować, bo ona nam trochę wyrywa e, z, nas z kontekstu życia. W związku z tym do, musimy coś do tego czasu jakoś sobie ulżyć. No, te wszystkie historie przeciwzapalne są dostępne, no ale korektory, yy, ortezy, wtedy jak najbardziej.
Okej. Okay. Jeszcze troszeczkę z naszej strony pielęgnacyjnej, e, czyli taka, takie zabiegi podologiczne, jak usuwanie modzeli, usuwanie odcisków, stosowanie odpowiednich preparatów nawilżających. Jak najbardziej możemy tutaj pracować, no ale to jest ważne, że jeżeli powstają modzele na skutek wadliwego ustawienia stopy, no musi być operacja.
Dobra, kró- krótko, bo mam mało czasu sobie.
Okej.
Jak przychodzi do podologa, bez podologa byłaby bieda, bez kosmetologii byłaby też bieda, tak, wszystko to jest ważne, ale jak przychodzi pacjent, dwa czy trzy razy ma usuwane i ciągle wraca, trzeba go wysłać gdzieś.
Okej.
Przyczyna jest inna.
Mhm.
Trzeba go wysłać, żeby go, żeby prawdopodobnie będzie wymagał zabiegu, bo powtarzanie tego któryś, któryś raz nie ma, nie ma po prostu sensu. I to zauważy podolog, nie? To jest, to jest jasne i to jest bardzo często są właśnie podolodzy za gabinety kosmetologiczne, to są pierwsi tacy ambasadorzy, ja bym to nazwał, te, na, naszej pracy i pierwsi, no tacy lekarze pierwszego kontaktu tak naprawdę, nie?
Mhm.
No bo, no bo to przecież nie, nikt nie idzie z tym do lekarza <laughs> rodzinnego ze stopami, nie?
Mhm. No właśnie, no właśnie, z, z mo- tak.
No, to, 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 tu jest to pierwsze źródło, gdzie, gdzie zostanie pokierowany lub nie.
Mm, Okej. Czas nam się niestety kończy, ale jeszcze, jeszcze tych pytań by się nasunęło więcej, zwłaszcza tutaj też doktor wspomniał o tej chirurgii małoinwazyjnej.
To Stefan nam powie trochę.
I może zapowiemy następnego live, live'a i tutaj pan doktor Stefan troszeczkę chociaż zdradzi taką tajemnicę, co tutaj jeszcze w klinice Halluxmed Może, co klinika jeszcze oferuje?
Co może, co oferujemy?
<laughs> Co oferujecie i...
No, wychodząc chociażby z nazwy, chirurgia stopy i kolana, oprócz samych operacji stóp przeprowadzamy także operacje artroskopowe kolan czy stawów skokowych. W kwestii chirurgii małoinwazyjnej wspominaliśmy o tych modzelach, które nawracają pacjentów.
Mhm.
Jeżeli to po raz kolejny jest usuwane u Państwa w gabinetach, warto wtedy skierować do ortopedy, bo prawdopodobnie problem jest strukturalny w strukturze samych, samej stopy. Ta chirurgia małoinwazyjna, którą stosujemy, chirurgia małoinwazyjna stopy, kiełkowała już od połowy zeszłego stulecia, a w ostatnim czasie zaobserwowaliśmy jej znakomity rozkwit, w czym tu, jeśli chodzi o Polskę, także uczestniczymy i wykorzystujemy ją na co dzień. Jedną z częstszych właśnie, jedno z częstszych schorzeń to, to płaskostopie poprzeczne, czyli te nawracające modzele pod, pod podeszwą i to właśnie w nich najczęściej wykorzystujemy chirurgię małoinwazyjną.
Mhm.
Operujemy przez małe nacięcia, docieramy do tych, do tych kości pod kontrolą monitora R T G, obserwujemy efekty naszych działań i, i, i w ten sposób to mniej więcej przebiega tak pokrótce, bo
Okej, właśnie. Okej.
Czyli krótko mówiąc, kiedyś robiliśmy duże cięcia,
wiem, że tak.
Okej, a teraz...
<clears throat> nie? Duże cięcia musiałeś zrobić na stopie, przeciąć, skręcić. Teraz robisz to przez małe.
I bez implantów.
I to się wiąże z szybszym powrotem do
No i
Oczywiście.
sprawności, z... z...
poprzecinasz te kości pacjentom, na wizycie je czujesz, jak się ruszają.
Tak. Mhm.
Pytasz pacjenta, czy go wtedy boli? Nie. To jest w ogóle jakaś pewna magiczna historia tej, tej, tej.
Mhm. Okej, aż tak.
Tu tak, trochę inaczej przebiega to gojenie radiologicznie, ale powiedz o tym, że pacjent musi chodzić, bo to jest...
<laughs> Mhm.
Tak, no to jest bardzo istotne, żeby pacjent obciążał tę stopę. Pomimo braku stabilizacji tam wewnętrznej, jakichkolwiek implantów, istotne jest to, żeby te kości poustawiały się tak, a w takim anatomicznym ustawieniu pod wpływem przy, przyłożenia y, ciężaru ciała pacjenta.
Mhm. Ciężaru ciała, okej. Więc ym, widzę, że temat jest y, mało jeszcze wyczerpany, więc zapowiadamy następnego live'a, zrobimy nowy termin. E, jeżeli jeszcze macie jakieś pytania, to jak najbardziej piszcie, będziemy tematy rozwijać. Dziękujemy wszystkim y, za obecność y, i widzimy się następnym razem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.